Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dominika Mikołajczyk, logopeda. W poprzednim odcinku powiedzieliśmy sobie, kiedy należy udać się z dzieckiem do logopedy. Ponadto obaliliśmy kilka mitów dotyczących logopedów, mówiąc, że zajmują się oni nie tylko pracą nad prawidłową artykulacją głosek, ale zakres ich działalności jest zdecydowanie szerszy. Dziś obalimy kolejny mit. Wiele osób twierdzi bowiem, że do logopedy można zgłaszać się tylko z dziećmi, a osoba dorosła nie jest w stanie poprawić swojej wymowy. Oczywiście takie myślenie jest myśleniem błędnym. To prawda, praca z dorosłym u logopedy jest na pewno bardziej czasochłonna i wymaga o wiele więcej wytrwałości niż podczas działalności, aktywności dziecka, ponieważ wady wymowy u dzieci są mniej utrwalone, ale nigdzie nie zostało zapisane, jakoby dorosły nie miał szans poprawić swojej wymowy. Dlatego w gabinetach logopedycznych spotyka się tak wiele osób dorosłych i młodzieży. Niestety istnieje wiele osób, które zmuszone są korzystać z poradni logopedycznych ze względu na choroby czy wypadki komunikacyjne. Prócz takich osób w poradniach logopedycznych spotykamy ludzi po udarach, ludzi, którzy dotknięci zostali chorobą nowotworową mózgu i ich funkcje komunikacyjne zostały zachwiane. Mówi się o nich jako o afatykach. Wśród dorosłych pacjentów, które zwracają się do poradni logopedycznej, spotykamy też osoby z niepłynnością mowy, czyli osoby jąkające się. Są to osoby często wykluczone przez środowisko, dlatego w tym przypadku logopeda również może pełnić pomoc psychologiczną dla takiej osoby, kolejny raz dając nadzieję i pomagając uwierzyć we własne możliwości. Drodzy Państwo, jeżeli zauważacie u siebie zmęczenie w sytuacji dłuższego przemawiania, albo też brzmienie waszego głosu jest dla ucha innych czy dla was samych niepokojące, nie zwlekajcie, zgłaszajcie się do logopedy. Co ważne, aby udać się do poradni, wcale nie jest potrzebne nam specjalne skierowanie, a logopeda, jak widać, może podjąć się nie tylko pomocy nad naszym głosem, ale często jest też dla nas wsparciem psychologicznym.